Jak firma Polmak z Rodzinnej stała się globalną, jak zautomatyzowali swoją produkcję i w jaki sposób wprowadzili unikatowe produkty na rynek? Takie historie poznasz na bezpłatnym stacjonarnym szkoleniu w Lublinie już trzydziestego stycznia. Poznaj nowoczesne rozwiązania w produkcji, nie przegap swojej szansy. Jak firma Polmak z Rodzinnej stała się globalną, jak zautomatyzowali swoją produkcję i w jaki sposób wprowadzili unikatowe produkty na rynek? Takie historie poznasz na bezpłatnym stacjonarnym szkoleniu w Lublinie już trzydziestego stycznia. Poznaj nowoczesne rozwiązania w produkcji, nie przegap swojej szansy. Już trzydziestego stycznia razem z ekspertami, przedsiębiorcami i przedstawicielem L A F P spotkamy się w Lublinie oraz porozmawiamy o transformacji firm produkcyjnych w kierunku przemysłu cztery zero, automatyzacji, robotyzacji oraz ekonomii cyrkularnej. Podczas spotkania pokażemy, jak można usprawnić działanie firm produkcyjnych oraz jakie są możliwości na taką transformację w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Przygotowaliśmy również czas na ciekawe dyskusje i networking z przedsiębiorcami z regionu